Wow, tu taki bonzo, wow, tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, wow. Wow, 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 tego typu. Właśnie tu taki bonzo leci na bicie tego typu, trzeba myśleć główką, nie dupą, a więc mogę myśleć dupą jako frajer tego typu, jako ciota zajebana tego typu, z fasem tego typu. Ja jadę po całości tego typu, ja myślę główką, nie dupą, on myśli dupą jako frajer tego typu, Gigantotrawska, jebany jak chuj tego typu, jako cwel tego typu, widzicie, ja ujebałem jego w chuj tego typu, widzisz, film smorkę, rozjebałem jego w chuj tego typu, myślę, że ja ci nie rozjebę tego typu, trzeba myśleć tutaj, tego typu, film smorkę tego typu, jadę po całości tego typu. Widzisz, człowieku, trzeba myśleć tego typu, nie być na garnążku rodziców tego typu, właśnie, właśnie tego typu. Rozpierdałem cię ile wlezie tego typu, więc morga rozpierdałem cię w chuj tego typu, masz fasa ile wlezie, uszy ustające tego typu, ojej, ojej, tego typu, taki byczek tego typu, jesteś hi, wow, <laughs> jesteś kozak tego typu, z tym smorkiem jest taki, tego typu, bez patyka, Janodrawska, jesteś ciotą jako frajer tego typu, do końca życia będziesz frajerem już do końca życia tego typu, człowieku, rozpierdałem się ile wlezie tego typu, rozjebałem cię w chuj tego typu, boi się wszystkiego, masz fasa w chuj tego typu, się poczuję jako frajer tego typu, ja jesteś frajerem, widzę tego typu, na tutaj na wrestlinga się poczuję jako w chuj tego typu, rozjebałem się w chuj tego typu, film Smorgo, rozjebałem się, wow. Widzicie, tu takim bonzo idzie do przodu, nie do tyłu, idzie tutaj pobicie tego typu, tu film Smorgen się płacze, tego typu, bo nie ma Janodrawska czy Patryka tego typu, rozjebany w chuj tego typu, film Smorgen, pas tego typu, robisz pas, czy nie pas tego typu, czy fas tego typu, rozpierdałem ile wlezie człowieku, rozpierdałem cię w chuj tego typu, film Smorgen, wyglądać jak uszatek tego typu, wow, z fasem tego typu, bo masz fas mimo tego, tego typu, widzisz człowieku, rozpierdałem cię ile wlezie, z morkiem, jesteś ciota, Kiedy ten cash, tą stówę mi wpłacisz, każdy tu kurwa woła, tego typu jesteś frajerem, tego typu, z fastem, tego typu, trzeba rozpierdalać cię w chuj tego typu, nie masz koleka, tego typu, więc morkiem, jesteś cienki w uszach, tego typu, widzisz, człowieku, tego typu, Draska rozjebał jego, tego typu, widzisz, Patryk jebany, tego typu, o. Widzisz, więc morkiem, bez Patryka, Draska jesteś ścierwą uliczną tego typu, widzisz, ścierwo jesteś do końca życia, tego typu, nie masz kolegi, nie wiesz jak się pocować, tego typu, pasta masz, tego typu, ścierwo jedno, tego typu, jesteś ścierwem do ulicznym, tego typu, ja jadę po całości, tego typu, widzisz, nie masz tu kolegę, Draska, Patryka, bo jesteś ścierwem do końca życia, będziesz ścierwem do życia, do śmierci tego typu, widzisz, człowieku, rozpierdalam cię w chuj tego typu, się popłaczesz w poduchę jako frajer tego typu, o, widzisz, człowieku, rozpierdalam cię w chuj tego typu, widzisz, morgie, rozpierdalam cię, polecisz do mamusi, tatusia tego typu, jak dziecko jebane tego typu, rozpierdalam cię w chuj tego typu, widzisz, rozpierdalam cię w chuj tego typu, ścierwo jedno tego typu, bo jesteś ścierwem do końca życia. Widzisz, ścierwo jedno, więc morgiem rozpierdalam cię ile wlezie, popłaczę się jak chuj tego typu, wiesz, wypierdalaj stąd tego typu, nie jesteś taki mocny zawodnikiem, ile byś powiedział tego typu, jesteś w chuj cienki, ścierwo uliczna tego typu, widzisz, rozpierdalam cię ile wlezie, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu, ścierwo uliczna tego typu, widzisz, Patryk ci nie pomoże, winią do Drawska tego typu, nie masz kolegę tego typu, ścierwo jedna uliczna jebana tego typu, morkiem tego typu, widzisz, fasę masz, nie umiesz tego się kurwa przyznać, czy kolega tego typu na Discordzie pierdolić tego typu, Discord tego typu, rozpierdalam ile wlezie, tego typu, rozpierdalam ile wlezie, widzisz, człowieku, trzeba myśleć główką, nie dupą tego typu, jesteś ścierwem ulicznym do końca życia i do śmierci, kurwo.